Moje drogie, cześć moi drodzy, witajcie w Berlinie. Przyjechałyśmy, kiedy, Aga, ostatnio byłyśmy w Berlinie?
3 lata temu.
3 lata temu na tym bardzo nieudanym Biennale. Jakoś chyba tak nas zraziło, że dopiero teraz przyjechałyśmy. Przyjechałyśmy na Berlin Gallery Weekend.
Tak.
Troszkę same, a troszkę z Towarzystwem Przyjaciół Muzeum Sztuki Nowoczesnej, z naszym towarzystwem. Bo pamiętacie, że ja jestem w zarządzie towarzystwa, a Aga jest, uwaga, w komisji rewizyjnej, więc przyjechała zobaczyć, czy tutaj wszystko prawidłowo przebiega.
Tak, kontrola przede wszystkim.
Kontrola przede wszystkim, ufaj i sprawdzaj. Słuchajcie, jesteśmy przed Neue Nationalgalerie. Idziemy tam na performance, a potem zobaczymy wystawę, tutaj widać Yoko Ono albo nie widać. Widać, nie widać? Zobaczymy i tak zobaczycie. Na wejściu instalacja artystki nawiązująca do tytułu wystawy Dream Together, drzewko, na którym widzowie piszą i przyczepiają swoje marzenia. Moje życzenie, nie pokażę Wam, bo musi się spełnić, więc nie mówię, czego sobie życzę. Pierwszy sukces będę miała, jak celuję tym sznureczkiem w tą dziurkę. Zrobione. Oby się spełniło.
Koncentrujemy się, jak mówi podtytuł, też na sztuce w relacji do społeczeństwa i polityki, czyli nie w kontekście jakby takiego autonomicznego pola sztuki, tylko interesują nas pewnego rodzaju napięcia historyczne. I nazywamy też tę wystawę po angielsku nie stress test, bo Zerreißprobe to jest próba wytrzymałości na rozerwanie, czyli de facto stress test, ale po angielsku nazywamy ją extreme tension, żeby podkreślić właśnie te ekstremalne napięcia, jakie w polu sztuki i polityki i historii, i społecznej historii w tamtym czasie następowały. To, co było dla nas bardzo ważne jako zespołu kuratorskiego, to było podkreślenie pozycji artystek. I jak Państwo sądzą, ile procent kobiet jest w kolekcji Neue Nationalgalerie? 10. 10, tak. Mniej więcej, tak niektórzy liczą, tak między 9 a 11, nie? W zależności od okresu. Ale myśmy na tej wystawie osiągnęli 25%.
<laughs> Brawo!
To i tak oczywiście jest śmieszne w relacji do tego, żeby jeszcze zbliżyć się do parytetu, ale staraliśmy się też tak aranżować tę wystawę, żeby te kobiety były bardzo prominentnie pokazane.
Wystawa zaczyna się od części abstrakcja, figuracja, zderzenia.
To jest serbska artystka, która jako jedna z nielicznych z bloku wschodniego tutaj w kolekcji reprezentuje abstrakcję. Ta praca oczywiście została kupiona na zachodzie, czyli jakby też specyfika tej kolekcji jest taka, że może tego nie powiedziałam, że jesteśmy w miejscu, w którym spotkały się połączone kolekcje zbierane w NRD i w RFN. I to jest jakby bardzo ciekawa specyfika tej kolekcji, że mamy tutaj prace zbierane właśnie w NRD i to jest głównie socrealizm. Ona wypracowała po wojnie, po studiach rzeźby i studiach kompozycji muzycznej, swoją specjalną technikę tworzenia rzeźb właśnie z cementu mieszanego z pyłem żelaznym, dlatego jest ten efekt rdzewienia, i drutem tym wzmacniającym, sprawiając wrażenie właśnie z jednej strony rozpadania się formy, z drugiej strony konstruowania czegoś, z pewnością jest to też inspirowane ruinami po wojnie. Więc jakby tutaj mamy taki właśnie przykład tego, że na wschodzie też abstrakcja powstawała i też jak wiemy to z Polski, jak wiemy to właśnie z byłej Jugosławii, czy z Węgier, czy z Czech, ona była tolerowana, na pewno nie była wspierana.
I tutaj wspaniałe połączenie Marii Lesnik i Picassa, dlatego że Maria Lesnik mówiła bardzo często, że chciała, że będzie kolejnym Picassem. Oczywiście wiedziała, że żeby zostać kolejnym tak wielkim nazwiskiem, musi znaleźć swoją własną drogę wyrazu, ale słuchajcie, nigdy nie była pokazywana razem z Picassem, nigdy nie dorobili się wspólnej wystawy. A tutaj proszę bardzo, kuratorzy w Neue Nationalgalerie postanowili tę dwójkę połączyć. Jeden z highlightów kolekcji Li Bonteku, Czarna dziura. Z czasów, kiedy te czarne dziury były jeszcze, myślano, że mogą połknąć ziemię. Teraz oczywiście wiemy, że znajdują się zbyt daleko. I zobaczcie, jak fantastyczny jest ten efekt czerni w środku uzyskany. To jest ręcznie szyte ze starych plandek, które pokrywały samoloty. Jak już przestawały być potrzebne w hangarach, to artystka je wykorzystywała w sztuce. I podobno była taka historia, słuchajcie, bo rzeczywiście ta dziura wciąga, pociąga, ma się ochotę tam włożyć rękę, tam wskoczyć. I była jakaś historia, że jakieś dziecko próbowało wskoczyć i dolna część pracy musiała być rekonstruowana. Tutaj fajna sekwencja, Emil Cimiotti, Jochen Hiltmann
Mini Abakanowicz.
i Magdalena Abakanowicz z cyklu Embriologia.
Mini.
Oprócz Abakanowicz jeszcze polskie akcenty, Ryszard Winiarski i Fangor, który do kolekcji trafił w 1965 roku. W ogrodach galerii jest co godzinę performance Fujiko Nakai, Mist.
Więc czekamy, bo goście są wpuszczani tutaj tylko tuż przed pełną godziną i są zamykane drzwi. Świetna, duża, przekrojowa wystawa. Trzeba mieć na nią trochę czasu. Chyba że się zwiedza z doskonałą przewodniczką, tak jak my, tak żeby zobaczyć highlighty wystawy. Też tak można, ale wtedy trzeba się do tego zwiedzania trochę przygotować. I szybko jeszcze zajrzymy na wystawę tytułową Yoko Ono, Dream Together. Tutaj dzieciaki kleją porcelanę Dream Together. To jest chyba ta japońska sztuka relaksu i medytacji, kiedy się klei połamaną porcelanę. To chyba było w którymś Murakamim. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Tutaj jest ta porcelana reperowana sznurkami, a u Murakamiego robiło się to złotem. Koniec wojny. Jeśli tego chcecie. Happy Christmas from John and Yoko Lennon. Który to rok? Słuchajcie. 21 grudnia 69 rok. No cały czas jest wojna. Inna wojna, ale cały czas wojna. A, to nie wiedziałam, że oni performatywnie w New York Timesie zamieszczali fragmenty swoich utworów. Tu Der Standard, Washington Post. Ja Yoko Ono bardzo lubię, bardzo cenię jej sztukę, aczkolwiek wiem, że zdarzają się osoby, które uważają, że żadna z niej artystka, co jest bzdurą. Doskonały przykład pracy Yoko Ono. Dziura, przez którą można oglądać niebo. Praca z 71 roku. No, czysty konceptualizm. Kolejna praca, zabawa w chowanego. Schowaj się, aż wszyscy pójdą do domu. Schowaj się, aż wszyscy o tobie zapomną. Schowaj się, aż wszyscy inni umrą. 64 rok. To tyle już. Znalazłyśmy. Plan B. W planie B wystawa solo rumuńskiego artysty Serbana Savu, Golden Ages. Artysta w swoich pracach opowiada o historii, o historii sztuki, o reinterpretacji mitów, ruin i polowań. Jaki słodki.
Mam nadzieję, że ci źli ludzie cię nie upolowali. Wiecie, jak ja nie znoszę myśliwych. A tutaj z kolei te prace dotyczą historii sztuki i ruin. Tutaj również praca przedstawiająca jakieś poszukiwania archeologiczne, geologiczne, co ja gadam, chyba po tej Namibii i tym że u René miało być poszukiwania miedzi teraz zacząć prowadzone. Pod tym wpływem chyba ta geologia. No, ta praca jest piękna. I to wcale nie tylko dlatego, że są tutaj konie. Tam nie wiem, czy to widać, ale w pejzażu jest wielkie miasto, które zabiera tę przestrzeń wolną. Monica Bonvicini w Kapitan Petzel. Tę artystkę niejednokrotnie Wam pokazywałam we vlogach. I na pewno jak Wam tutaj zbliżę, to skojarzycie, bo ona bardzo często wykorzystuje takie elementy jak skóra, lateks, paski, trochę sadomaso, trochę takie przemocowe. No ja mam ogromną słabość do tej artystki, bardzo ją lubię. Galeria Konrad Fischer. A sam budynek jest bardzo ciekawy. To jest stara stacja trafo, która nadal należy do państwa, ale galerii udało się ją pozyskać i ją wynajmują. Wow! Tę wystawę też bardzo chciałam zobaczyć. Hilla i Bernd Becher. Małżeństwo fotografów. Historia sztuki. To jest z cyklu Historia sztuki. Becherowie byli fotografami i nauczycielami akademickimi. Znani są przede wszystkim ze sformalizowania fotografii. Zwróćcie uwagę, jak te budynki są fotografowane w wyabstrahowanym tle. Oni zawsze czekali na idealną pogodę. Wszystko jest symetryczne, wszystko jest równe, idealne, geometryczne. Bardzo formalna fotografia przedstawiająca tak naprawdę budynki, architekturę, jak rzeźbę. Te budynki znajdują się w przemysłowej części Niemiec i to są budynki wybudowane po wojnie, gdzie zamieszkiwali górnicy pracujący w kopalniach i przy produkcji stali. Tutaj fotografie obiektów przemysłowych w Stanach. Zwróćcie też uwagę, że na tych pracach nie ma ludzi. Artyści dbali, a to bardzo rzadko tutaj pojawiają się ludzie, artyści dbali o to, żeby tych ludzi nie było, żeby to było totalnie wyabstrahowane. I też czekali na idealne warunki pogodowe, tak żeby nie było bezpośredniej operacji słonecznej, żeby to niebo było w takim kolorze, żeby te fotografie zawsze były tak podobne do siebie.
To wygląda jak białe tło, a to jest fotografia analogowa. Old school. O, myślę, że te zdjęcia wież wodnych doskonale pokazują, o co chodziło w praktyce artystów. O to, żeby zwykłe obiekty użytkowe pokazywać jednak jako sztukę. Akurat tę serię bardzo doceniają architekci, dlatego że wieża wodna to nie tylko funkcja, to przecież też forma. I często zdarza się tak, że ludzie dopiero widząc te zdjęcia becherów, zaczynają potem rozglądać się po rzeczywistości i nawet w bardzo takich przemysłowych budynkach w otoczeniu przyglądać się formie, którą przecież ktoś zaprojektował i ona ma znaczenie. Galeria Nome i wystawa Danielle Braithwaite Shirley, Niecenzurowane. O kryzysie klimatycznym, o tym, jak wygląda świat. Od razu widać, że według artystki nie najlepiej. No, chyba rzeczywiście nie najlepiej. Nie mogę nawet siebie ochronić. A ty? Przestrzeń zaaranżowana totalnie. Wchodzimy w ten taki ponury, bardzo groźny świat. To pierwsza tak duża wystawa tej artystki solo w galerii. Tutaj praca bezpośrednio dotycząca wojny. Czy ja się opieram opresji, czy biorę udział w bezsensownym morderstwie? Czy zasługuję, żeby umrzeć za akcję, za przedsięwzięcia mojego rządu? Warto brać udział w wojnie? Nie sądzę. A wiecie. Galeria Judim i pracę Camille Bombois, artysty francuskiego, który długo nie był znany. Zaczął malować w dojrzałym wieku. Koniec XIX wieku, początek XX. Został tak naprawdę odkryty przez Picassa. I tak zaczęła się jego kariera. A tutaj kurator zaprosił do współpracy artystów współczesnych. I kurator pokazuje pracę Bombois, który malował ogrody, eksperymentował z technikami. Cyrk też jest powtarzającym się motywem u artysty. I pracę Bombois zderza z pracami artystów współczesnych.
Wczoraj oglądałyśmy z Agą dokument o nietoperzach, które w jakimś mieście w Porto, w Portugalii zostały wpuszczone do biblioteki starej, żeby pomóc walczyć z robalami, które zjadają księgozbiory. Tutaj też fajne zderzenie Bumbła i Sara Antistis. Galeria Esther Schipper, Sunitan Romantic Room. I oto romantyczny pokój artystki. Ale super klimaty. Surrealistyczne. Bardzo mi się te prace podobają. Bucik ryba. Śpiąca królewna. Ten domek przypomina Magritta. Świetna wystawa. Naprawdę świetna wystawa. A chciałam Wam jeszcze pokazać, bo KaDeWe, czyli stary, tradycyjny dom towarowy z okazji Warsaw Gallery Weekend, Berlin Gallery Weekend, w każdej z witryn głównych jest jakiś artysta. Josephine Reich, Christian Jankowski, Izabela Ducrot, Aleksandra Birken. Niedzielny poranek. Przyjechałyśmy do Muzeum Hamburger Bahnhof, żeby zobaczyć ostatnią instalację czeskiej artystki Klary Hosnedlowej. Jest to commission Chanela, czyli Chanel zrealizowało ten projekt na Gallery Weekend i tutaj na wystawę w Hamburger Bahnhof. I zobaczcie, muzeum się otworzyło 5 minut temu, bo jest 5 po 11, już jest kolejka. O, wow, świetnie to wygląda. Artystka w tej instalacji mówi o domu, o poczuciu przynależności, o utopii i o życiu w różnych systemach politycznych. I odnosi się też do historii Czechosłowacji, teraz Czech i Słowacji, do zmieniających się granic, do zmieniających się uwarunkowań. Świetnie te takie formy organiczne Wyglądają w tej hali industrialnej byłego dworca. I tą wystawą żegnamy Berlin i tegoroczny Berlin Gallery Weekend. Fajnie było przyjechać. Trochę dobrych rzeczy widziałyśmy, trochę słabych, ale na pewno było lepiej niż na tym nieszczęsnym biennale, na którym byłyśmy 3 lata temu. A tę wystawę naprawdę warto zobaczyć. Jak będziecie w Berlinie, to koniecznie wpadnijcie. Ściskam, pa!